Od sceny w popularnym Megaklubie, po NOSP, aż po deski teatru. Powiedz mi, co cię skłoniło do tej drogi? Czy zatrzymasz się tutaj na chwilę, czy pędzisz dalej po kolejne pomysły?
Nie, nic z tych rzeczy na dobrą sprawę nie było planowane, bo wydaje mi się, że najlepiej jest robić swoje i tylko czekać na jakieś efekty, aż się pojawią tego wszystkiego. I wszystkie te takie miejsca, fajnie, że w Katowicach tyle takich ciekawych punktów można odhaczyć sobie i wszystkie te miejsca były jakby efektem tego, co się działo, a mam szczęście te efekty jakoś w miarę szybko uzyskiwać. Co prawda już trochę lat minęło, ale długo już w tym Mega Klubie gram, bo na dobrą sprawę w tym roku chyba minęło 11 lat od mojego pierwszego koncertu w Mega i Marcin mi o tym przypominał i znam się z tymi ludźmi. Od NOSP-u też już trochę czasu minęło, a za niedługo będziemy mieli dobre wieści prawdopodobnie do ogłoszenia. W teatrze gram teraz w Wujku, ale mieliśmy okazję w zeszłym roku grać 6 koncertów akustycznych i znowu kombinujemy, żeby może jesienią zrobić drugą część tego wszystkiego i znowu się w Teatrze Śląskim pojawić. To wszystko jest efekt czegoś i tak na dobrą sprawę jedne koncerty są efektem drugich. Na scenie w Mega nauczyłem się grać koncerty i nauczyłem się kontaktu z publicznością i takiego jakby zdobywania terenu, takiego typowo rapowego. Projekt z Nosprem dał mi jakby siłę, wiarę w to, że nieważne co się wymyśli, jeżeli to jest prawdziwe i szczere i chce się to zrobić na odpowiednio dobrym poziomie i ma się szczęście otaczać ludźmi, którzy to odpowiednio dobrze z tobą zrobią i też tak samo się w to zaangażują, to ma to gdzieś jakoś tam przełożenie na zainteresowanie, jeżeli jest dobre oczywiście, a mi się wydaje, że jest dobre. I po tym Nosprze tak na dobrą sprawę to nauczyłem się tego, że jak będę chciał, to zrobię wszystko, tylko muszę to zrobić odpowiednio dobrze i dosyć szybko jakby ten nasz skład koncertowy ewoluował do postaci live bandowej, która znowu miała swoją premierę w Megaklubie w 2015 roku pod koniec i szybko bardzo wpadłem na pomysł, już wcześniej ten pomysł był, ale żeby z tym live bandem trochę to poszerzyć i zagrać koncerty akustyczne w teatrze, które na dobrą sprawę do dzisiaj mi się wydają najlepszymi koncertami, jakie zagraliśmy i ja strasznie ten teatr lubię i bardzo dobrze go wspominam właśnie przez to, że tutaj te koncerty zagraliśmy. To był strasznie osobisty temat, strasznie taki projekt, który mnie osobiście wyeksploatował bardzo dużo. Siedziałem na próbach z chłopakami, nie odpuszczałem tych prób i pilnowałem tego materiału osobiście i strasznie dużo się też nauczyłem podczas tych przygotowań do tych koncertów i podczas tych koncertów takiej muzycznej pracy nawet. I ten nasz live band wtedy się tak na dobrą sprawę chyba zaprzyjaźnił, przeciął zupełnie i to był rok, w którym zagraliśmy 40 koncertów ponad razem, a te wspominamy chyba najlepiej, mimo że było najwięcej nerwów. A teraz to Ciężko jest znaleźć jakby miejsca w tym kraju, w których jeszcze można było zagrać takie och, bo i w Spodku graliśmy, i miałem okazję w Teatrze Roma grać z Myslovitz, i miałem okazję grać w Filharmonii Bałtyckiej przed nią z Nosprem, a w środku z Myslovitz między innymi i miałem okazję grać ze Smolikiem na terenie muzeum. Są świetne, świetne, świetne wydarzenia. Teraz znowu starałem się jakby nie zadbać jakoś o kolejny jakiś turbo świetny pomysł i oryginalną rzecz koncertową, tylko skupić się na muzyce i na rozwinięciu muzycznym, przez co wróciłem znowu do pisania muzyki i bardzo dużo jej ostatnio robię. Jestem w szoku, bo postanowiłem we wrześniu, że trzeba znowu zacząć robić muzykę, a nie tylko pisać teksty, a od tego czasu zrobiłem już multum fajnych rzeczy, które przyjęły się, między innymi Wujek i trochę rzeczy na moją płytę. I akurat tak się dzieje, że to jakby ta płyta teraz miała być takim kolejnym etapem, bo to nie chodziło o to, żeby zagrać jakiś fajny koncert, tylko zrobić płytę, która zaskoczy i będzie zupełnie inna i chyba tak się udało. I jednocześnie Wujek jest taką epką, która to pokazuje, bo nie jest zupełnie standardowo rapowym materiałem, a album już jest zupełnie pokręconą rzeczą, no, momentami bardzo.
Tak. Jest pokręcony i tak zastanawiam się bardzo ciekawie, tak w sumie podsumowałeś te 15 lat swojej twórczości, pewnie by tam było jeszcze dużo, wiele punktów, ale odnoszę takie wrażenie, że idziesz takimi totalnie swoimi ścieżkami, wiesz, ten odbiorca może gdzieś tam za tobą podążać, ale raczej skupiasz się na tym, co ty chcesz zrobić i tutaj masz takie odhaczone już swoje pomysły. A powiedz mi, ten twój odbiorca 15 lat temu był, powiedzmy, dzieciakiem z bloku, teraz dorósł. Czy teraz możesz jakoś opisać swojego słuchacza? Czy to są ludzie młodzi, którzy pójdą do teatru dzięki tobie? Czy to są ludzie w cudzysłowie pod garniakiem? Do kogo chcesz dotrzeć? Może tak.
Wiesz co, no, ja się nigdy nie zastanawiam, do kogo chciałbym dotrzeć, tylko jak piszę teksty, to piszę o tym, o czym chciałbym napisać. I chyba to najbardziej chciałbym dotrzeć do siebie, tak żebym ja był zadowolony i nie chciałbym przeinaczać jakby czegokolwiek, co mam do powiedzenia na potrzeby tego po prostu przykładowego odbiorcy i nie zastanawiam się nad tym, czy się komuś to spodoba, czy nie. A tak się, jeśli chodzi o moich słuchaczy, to ostatnio się to bardzo zmieniło, bo zdaje mi się, że przez to, że my nie stoimy w miejscu muzycznie, czy to ja, czy goście, którzy ze mną grają, i nie zadowalamy się popytem, bo to jest fajne sprzedać bardzo dużo jednej płyty i bardzo łatwo jest zrobić szybko podobną drugą, bo prawdopodobnie w tym kraju to się uda i też się sprzeda i można tak robić 5, 6, niektórzy robią...
Donatan mógłby tak zrobić, na przykład równoc.
Oczywiście, że tak, a nie zrobił, no nie zrobił tego tematu.
Mhm.
My też po prostu przed ciebie, ja zadecydowałem, że jak mój jakby Przygoda moja i jakiś taki mój angaż w takie klasyczne brzmienia hip-hopowe raczej jest wyczerpany przez to, że zrobiłem do siebie dwa podobne albumy i postanowiłem, żeby poszukać trochę tej muzyki i porobić rzeczy zbliżone bardziej do tego, czego ja na bieżąco słucham, a ta muzyka się zmienia i do mnie najróżniejsze rzeczy dochodzą. A ta publiczność, to jest właśnie ciekawe, bo wydaje mi się, że ci, którzy mnie słuchali, jak ja miałem 18 lat, 20, mieli potem 15, w większej części słuchają mnie do dzisiaj, a mają 28-30 lat, bo byli trochę starsi, bo to się tak przeciera. A jednocześnie pojawiają się młodzi, którzy słuchają i najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że czuję, i naprawdę czuję, to nie jest tak, że mi się wydaje, tylko ja to czuję, że ci ludzie w większości ze mną zostają, a młodzi się pojawiają i mam nadzieję, że oni zostaną tak samo długo jak poprzedni. Bo to nie chodzi o to, żeby wyresetować i zacząć nagle teraz robić dla młodych i cieszyć się, że się wychowały dwa odrębne pokolenia, chociaż to jest fajne. Fajnie jest gdzieś tam robić tą muzykę w taki sposób, żeby widzieć ten kontrast przez scenę. A my mając okazję do grania na męskim graniu przykładowo, gdzie widzę, że jest masa młodych ludzi w wieku 18-20 lat, którzy przyszli na nasz koncert, ale jest też masa ludzi koło 40 ze swoimi dziećmi, którzy też przyszli na nasz koncert i znają tak samo dobrze teksty i podchodzą po koncercie do nas i z nami o tym rozmawiają. To jest świetne i widzę to po teatrach, widzę to no, przy okazji każdego koncertu ostatnio i to jest fajne, że słyszę świetne opinie na temat publiczności naszej na koncertach od organizatorów tych koncertów i czy to plenerowych, czy organizatorów w klubach, że to jest zupełnie inny rodzaj, brzydko mówiąc, klienta dla tych miejsc, bo oni nie generują problemów, oni nie stwarzają problemów jako całość, oni są po prostu jakimś takim, zachowują jakiś taki poziom, jednocześnie poziom dla nas, jeśli chodzi o publiczność, bo widać, że są zaangażowani w to, jak gramy i w to, co gramy, a z drugiej strony nie dają mi powodu do wstydu, żebym się tłumaczył przy tym, że ktoś komuś zdemolował coś, a to jest śmieszne, ale takie rzeczy się zdarzały i to widać różnicę i to jest najfajniejsze.
15 lat to spory czas. Czy ty jako właśnie wychodzący już do tych artystów, nie tylko w świecie rapowym, o co chcę też spytać, ale to później, wychodzisz do artystów, wychodzisz właśnie do miejsc kultury, propagujesz tą kulturę. Czy ty możesz siebie nazwać artystą kompletnym? Czujesz się spełniony?
Nie, na pewno nie. Jakby, jeżeli ktoś, ja czuję się zadowolony i Bogu dziękuję i wszystkim osobom, którzy mnie wspierali za to, że mam takie życie, jakie mam i mogę opierać je o to, co lubię robić, a cały czas lubię to robić, ale jakby spełniony się nie czuję nigdy, bo zawsze gdzieś tam w momencie, kiedy kończę pisać ostatni tekst i nagrywać ostatni numer i jeszcze ta płyta gdzieś się tam miksuje, to ja już mam jakiś tam kolejny cel i pomysł. I teraz to jest podobnie, a nawet są trzy. I to jest chyba artysta spełniony, to jest taki artysta nieszczęśliwy, no. Pewnie zarobiony i żyjący na świetnym poziomie, W większości przypadków, ale wydaje mi się, że nieszczęśliwy.
Może też czerpiący z tego, co już zrobił, prawda? On już nic nowego nie stworzy, tylko słuchajcie mnie, bo ja już to stworzyłem i teraz jakby cieszy się tym sukcesem, tak? Nie tworzy dalej.
Podejrzewam, że może tak być, ale wydaje mi się, że to nie o to w tym wszystkim chodzi. Robienie nowych rzeczy to jest podstawa. Szukanie nowych pomysłów to jest podstawa. Rozwijanie się to jest podstawa i jeśli mi się chce w wieku 30 lat nagle wymyślić, że powinienem zacząć brzdąkać coś na gitarze i robić muzykę i wykorzystywać te dwie gitary, które sobie gdzieś tam za jakieś grosze kupiłem w sklepie muzycznym, najprostsze modele, i to się udaje, to jest świetne i chyba na tym to polega, nie? Bo jak teraz wiem, że jak na przykład za miesiąc wpadnę żeby sobie na pomysł, żeby sobie kupić trąbkę i gdzieś tam kiedyś wykorzystać jakąś pseudomelodię, którą na niej zagram,
Ukulele jest teraz modne.
to wiem, że to zrobię i chyba o to chodzi, bo od takich małych rzeczy, które satysfakcjonują mnie, zauważyłem ostatnio, że bardzo łatwo i płynnie i szybko przechodzę do takiego punktu, w którym te rzeczy, kiedy już trafiają do ludzi, też im się podobają. I to jest chyba fajne.
Już czujesz, masz taką intuicję mniej więcej.
To nawet nie jest intuicja, bo to chyba chodzi o to bardziej, że po prostu tak jest skonstruowany umysł człowieka, niektórych ludzi, którzy mają szczęście robić muzykę trafiającą do ludzi, że po prostu automatycznie oni mają jakiś taki autocenzurę w głowie, która mówi o tym, czy coś jest fajne, czy powinno się w tą stronę iść. I jest to zgodne z ilomaś tam osobami na świecie i z ich pojęciem estetycznym, albo ilomaś milionami w przypadku wielkich i znanych na całym świecie muzyków, albo ilomaś tysiącami w przypadku moim. To jest najfajniejsze, że gdzieś tam coś to mam i to mnie jakby tak trzyma w ryzach i mam to chyba na odpowiednim poziomie wyśrubowane, a jeżeli nie, to przychodzę do domu, puszczam coś Sandrze i ona mi mówi, że chyba nie i ja mam dość, bo mi się to podobało przez moment, ale ona jest takim ostatecznym cenzorem, który mówi, wiesz, daj sobie z tym spokój. I wtedy się dzieje z tym coś innego. No więc szczęście mam, że mam taką, która gdzieś tam strasznie mnie tym irytuje na pewno, bo nie lubię bardzo, jak ktoś mi się w to wtrąża, ale ostatecznie koniec końców nie miała chyba nigdy złego pojęcia na ten temat i zawsze mi dobrze doradzała, więc jeszcze gdzieś tam mam szczęście, że przez to całe takie wkurzenie na to, że ktoś ci tam gramoli się w tym, to jednak wychodzę obronną ręką dzięki niej czasem.
Wszystko przez te kobiety, nie?
Najbliżej ciebie jak tylko się da. Nie umiem inaczej już dziś. Nasz mały pokrzywiony świat. Zbyt dużo uciekło nam lat. Stoimy tak, zupełnie niepotrzebnie. W tym mieście, pośród gwiazd. Nie ma tramwaju, za którym nikt nie biegnie.
Strumień twoich słów, zakończony słowospadem.
Czytałam, słuchałam ci tych tekstów, czytałam też w sumie i zastanawiam się, co my tak możemy lubić w tych Ślązakach. Już powiedzieliśmy sobie, że te Katowice się rozwinęły, więc naprawdę jak ktoś do mnie przyjedzie, mam go gdzie zaprowadzić, zaprosić, ale mówisz o rozwijaniu się i zastanawiam się, czy ten Śląsk, tak można z niego czerpać do ostatniej chwili, że on cię inspiruje. Jesteś w końcu panem z Katowic.
To jest taki tytuł, to jest moje przekleństwo, nie?
Tak, teraz już wydaje mi się, że nie jest Miuosh, tylko hashtag pan z Katowic.
Jest po prostu ten, ale fajnie brzmiał na początku, no.
Tak.
<laughs>
Teraz też jest fajnie.
Śląsk jest małym państwem. Do tego stopnia szczególnym, do którego chcemy, żeby był. Bo jeżeli ktoś podchodzi tak globalistycznie do tematu życia, to raczej nie będzie się jakoś specjalnie zastanawiać nad tym, że jest ze Śląska i czy powinien się z tego jakoś cieszyć, czy nie. Ja jestem człowiekiem, który podchodzi do życia bardzo mikroregionalnie i jednostkowo i bardzo zależało mi zawsze na miejscu, z którego jestem. Strasznie przywiązuję uwagę do tego, gdzie jestem i takie otoczenie jest dla mnie bardzo ważne.
Jakby cię to trochę napędzało, tak? To gdzie jesteś?
Zawsze, zawsze tak było i jestem człowiekiem, który lubi się otaczać. Bardzo wpływa na mnie miejsce, w którym przebywam i nawet będąc tutaj trochę jestem zeschizowany tym, co widzę za kamerami, bo scenografia tego spektaklu jest po prostu przerażająca, ale wy tego nie widzicie.
Tak, jest chyba szpital psychiatryczny <laughs> dla zainteresowanych.
Tak, więc mogę przez to być taki skulony, zamknięty w sobie lekko, ponieważ no jest to wymagająca sytuacja dla mnie, żeby się uzewnętrzniać.
Tam jakaś drabina.
Aczkolwiek wspominam to miejsce bardzo dobrze. Między innymi też ze względów śląskich, bo kiedyś profesor Biała zaprosił mnie tutaj do serii spotkań Puder i Pył i miałem okazję skonfrontować się z takim gronem trochę starszym moich słuchaczy, bo były to osoby tak bliżej 60 lat niż 20, ale było bardzo fajnie. To jest specyficzne miejsce ze względu na ludzi, po pierwsze, bo sposób przeżywania życia na Śląsku 100 lat temu był bardzo, bardzo specyficznym i zupełnie odciętym, ze względu na to, że po prostu nie było możliwości połączenia się, wiesz, przez internet z innymi częściami świata, zobaczenia, jak jest gdzie indziej. I tutaj tradycja, honor, rodzina, jedzenie, dokładnie właśnie chciałem teraz powiedzieć, to wszystko jest zakorzenione mocno w każdym z nas, a ludzie albo z tego czerpią, albo nie.
Kluski śląskie.
I to jest ich wybór. Ja mam szczęście być gościem, który wydaje mi się, że wielu młodym ludziom na Śląsku przypomniał o tym, że powinni zwracać uwagę na to, że są ze Śląska, nie tylko zwracać uwagę na kluby piłkarskie, którym się powinno kibicować, jeżeli się jest z okolic, gdzie się kibicuje tym klubom. Nie przypominać sobie tylko nazwy miasta, ale przypominać sobie, że się jest ze Śląska i przypominać sobie o tych symbolach śląskich, czyli o rodzinie, czyli o tym takim etosie pracy, nawet jeżeli to wszystko się już pozmieniało, to tym bardziej, bo to się da odnieść do dzisiejszych czasów. Ja jestem na to najlepszym przykładem, bo nie jestem człowiekiem, który codziennie rozmawia w gwarze, ale z tej gwary jakoś czerpię. Kocham ją słyszeć, kocham czasami coś powiedzieć głupiego.
Ja w autobusie zawsze tak się uśmiecham, wręcz starsze panie.
Ale to jest świetne, jasne, że tak, to jest świetne.
To jest genialne.
A poza tym zauważyłem, że w momencie, kiedy wiele rzeczy chce się na Śląsku załatwić, jeżeli się nawet rzuci jedno słowo w gwarze, albo nawet jeżeli słychać, że jesteś ze Śląska w odpowiednich momentach, to tak naprawdę przyjdzie ci to łatwiej. I to jest fajne. Tym bardziej, że odnoszenie się do takich śląskich tradycji nie jest dobre tylko i wyłącznie dla nas, ze względu na to, że my będziemy coś wiedzieć więcej, albo będziemy fajnie odnosić się do miejsca, z którego pochodzimy, albo w którym obecnie mieszkamy, ale na dobrą sprawę to daje nam strasznie duże możliwości nauczenia się czegoś więcej od starszych osób z naszej rodziny, albo nie tylko, bo ci ludzie się wtedy inaczej otwierają na tych młodych. A ja taki jestem, że moich dziadków kocham i bardzo lubię z nimi przebywać i bardzo dużo mnie nauczyli i jestem taką mieszanką każdego z nich. Ja się cieszę tym po prostu, że ich mam. I fajnie by było, jakby ci młodzi ludzie pamiętali o tym, bo ja coraz mniej o tym w numerach mówię. Fajnie, że teraz mam tego wujka i mogę o tym Śląsku znowu powiedzieć, ale jednak gdzieś ta moja muzyka czasami ucieka, bo takie klepanie patriotycznych rzeczy też nie jest do końca dobre na ogół w kółko. Tylko wykonywanie ich w momentach i łapanie się tego miejsca.
To tak przemycasz troszkę te gdzieś tam wersje.
Zależy kiedy i gdzie i ile mam na to siły, a to jest ważne i co mnie zainspiruje, ale to jest fajne. Przerażające jest to, że na przykład będąc ostatnio na urodzinach Kazimierza Kutza 88 w Teatrze Śląskim, oprócz syna Kazimierza, który ma bodajże 25 albo 26 lat, albo nawet jest nieco młodszy, najmłodszego syna, ja i Sandra byliśmy chyba kolejni, jeśli chodzi o wiek, a potem już było 40 w górę. I to było trochę, trochę smutne, przerażające, ale może po prostu ci ludzie mają lepszy refleks, jeśli chodzi o bilety. Przerażały mnie trochę specjalnie nagrane na te potrzeby przez dziennikarzy gazety wypowiedzi na mieście, gdzie tylko ludzie właśnie 40 plus potrafili coś więcej o Kazimierzu Kutzu powiedzieć, oprócz jednego młodego wyjątku, który dał mi nadzieję w to pokolenie jednorożców.
Dalej starsi.
Ale to jest ważne, żeby pamiętać, skąd się jest. I zauważyłem, że w Warszawie jest straszna moda na to i w Warszawie to przepompowali aż do po prostu horrendalnie ogromnych, przerażających rozmiarów, jeśli chodzi o takie parcie w wiarę i w takie relikty powstańcze. I to jest fajne, no, mimo wszystko. Wolę to niż zapominanie o tym, bo takie rzeczy łatwo jest przejaskrawić, ale lepiej chyba je przejaskrawiać, niż je gdzieś tam ściemniać i zapominać o nich. Ale żołnierze wyklęci też są teraz na tapecie, to jest też trochę przemaglowany temat i też w Warszawie widać jakoś to się tam broni, ale no, w rejonach mazurskich niekoniecznie dobrze jest kojarzone, tam są jakieś przejścia, że tu w województwie był katem, a tu bohaterem.
Na Śląsku mamy świetną historię, mamy świetnych ludzi, całe szczęście żyjących jeszcze, którzy tą historię lubili pokazywać i dalej o to walczą i mamy się do czego odnosić i to jest ważne. I to miejsce mimo iż się zmienia i ewoluuje i jest tak naprawdę jednym z najpiękniejszych, najpiękniejszych miast w Europie obecnie, tak mi się wydaje, bo Katowice się zmieniają z dnia na dzień i jestem po prostu dumny z tego i gdzie nie pojadę, to mogę już sobie to miasto moje porównywać. Gdzie nie widzę świetnych obiektów, w których gra się koncerty, hal koncertowych, domów koncertowych, sal orkiestralnych, to jest po prostu dalej Katowice są u mnie na pierwszym miejscu i zawsze będą i to jest wybitny temat, ale powinniśmy jednak pamiętać o tym, że to ci ludzie i coś gdzieś tam w naszych głowach spowodowało to, że ciągle tu jesteśmy. I dodać do tego jeszcze tą wartość, bo Śląsk to jest więcej niż śmieszne teksty na koszulkach, nie?
Pytanie teraz o wujka i właśnie o ten Śląsk. Dobrze, już tak zacząłeś mówić o tych ludziach, którzy właśnie gdzieś tą historię mają gdzieś. Symbolizujesz w wujku w ogóle chyba osobę właśnie współczesnego chłopaka, mężczyznę, który no Baśka, Barbórka,
W napisach jest Pan z Katowic, tak.
<laughs> Pan z Katowic, tak. I właśnie już sam odpowiedziałeś na to pytanie, ale czy rzeczywiście młodzi ludzie mają gdzieś tą historię, czy patrzymy do przodu, jesteśmy bardziej, bardziej takimi futurystami niż chwalimy tą historię?
Wiesz co, no młodzi ludzie, gdyby nie byli futurystami, to byliby przegrani, bo to jest bardzo ważne, żeby patrzeć w przód, jeżeli są młodzi, ale wydaje mi się, że przyszłość jest ciekawsza, kiedy zna się przeszłość i popełnia się w niej mniej błędów i to nie takich błędów, które mają wpływ na cały świat, ale takich błędów jednostkowych, bo bardzo łatwo jest popełnić błędy, jeśli się i tak naprawdę ma się większe szanse na popełnienie tych błędów, jeśli się na czyichś tak naprawdę nie miało okazji nauczyć jednak jakichś uników, a historia o tym mówi i wiesz, to sytuacja polityczna w tym kraju pokazuje, że nie do końca wszyscy znamy przeszłość i dlatego przyszłość nie może do końca być kolorowa. Znaczy może nie być, wydaje mi się, że nie może być, a do niedawna tylko mogła nie być. I młodzi ludzie, jeżeli ja przyciągam ich do teatru i mam okazję pokazać im wizję Roberta, takie personalne podejście do bardzo ważnych wydarzeń w historii Polski, bardzo ważnych wydarzeń dla Katowic, dla Śląska, dla takiego po prostu mitu górniczego i obywatelskiego. Jeżeli oni tak naprawdę przychodzą do tego teatru z mojego powodu, bo Miuosh coś rapuje, to świetnie, bo na bank nie wyjdą stąd z olaniem tego tematu. I jak podchodzą do mnie po spektaklu, kiedy podpisuję te epki i mówią mi to, to jestem cholernie dumny z tego, bo po to to robimy. No. Mnie też ktoś kiedyś tu przyciągnął i poznałem tak Darka. Przez Darka poznałem się z Robertem i dlatego tu dzisiaj jestem.
Przyciągnął mnie tutaj ktoś dlatego, żeby zobaczyć ekranizację Kuca, do którego też mnie ktoś przyciągnął i to tak na dobrą sprawę ktoś starszy ode mnie wprowadził mnie w tą śląskość i to był Kazimierz Kuc i ekipa z teatru. Jeżeli tych młodych ludzi wprowadza ekipa z teatru i Miuosh, to to jest dla mnie po prostu najlepsza nagroda, jaką mogę mieć i Bogu dziękuję za to.
Chociaż muszę powiedzieć, że nie przyszłam na Wujka 81 dla ciebie tylko, to powiem szczerze, że no, to było fajne przeżycie i wydaje mi się, że ja bardzo lubię teatr i bardzo lubię rap, więc jakby byłam takim widzem, który po prostu idzie.
To świetnie.
Ale widziałam dużo ludzi właśnie młodych i no, byłam dumna, że teatr zawsze się kojarzył z takim snoby w koszulach, wiesz, a teraz no naprawdę dzięki tej sztuce chociaż kilka osób albo potem kilkanaście i kilkadziesiąt wreszcie może tutaj przyjść, to masz rację. Teraz tak zmieniam już temat, twoja najnowsza płyta, więc już jesteśmy futurystami. Popatrzyliśmy troszkę w przeszłość, teraz już ta przyszłość, marzec. Jest tam Oryganek, Nosowska, między innymi Bajm, Rogucki. No i znowu tutaj pojawia się ten rap. Gdzie ci raperzy? Gdzie jest Miuosh i artyści z innego gatunku? Jak to wytłumaczysz? Czy trzeba to tłumaczyć w ogóle?
Trzeba, bo ja jestem trochę chyba już tak od tej sceny rapowej, nie mówię, że odwrócony, broń Boże, bo przez ostatnie lata może nie, ale ostatnio jakoś mi się tak wkręciło i sprawdzam wszystko, wszystko po kolei. Po prostu niektóre rzeczy mnie przerażają, niektóre rzeczy mi się podobają, ale głównie już nie do końca to rozumiem, bo same te numery nie mówią o niczym, co może mnie zaskoczyć. I to samo pewnie można zarzucić mi i każdemu innemu wykonawcy i to jest normalne, ale to muzyka tych ludzi, których zaprosiłem na płytę, to jest ich teksty, bo to są głównie tekściarze i to nie są ludzie, którzy są wokalistami, umówmy się, to są tekściarze. Wszyscy, którzy są na płycie, są autorami własnych tekstów i są autorami świetnych tekstów, do których ja od lat paru lub całe życie, w przypadku Bajmu na przykład i Beaty, mogę się odnosić i które mi towarzyszą i są świetne. A ja teksty najbardziej lubię pisać i to jest moim zdaniem największa frajda. I mimo iż lubię niektórych wokalistów słuchać, to wydaje mi się, że wokalista, który pisze sobie sam teksty, jest zawsze parę poziomów wyżej.
Ja też właśnie, przepraszam, że ci przerwę, ale mówiąc o twoim tekście, mówiłam, że słuchałam piosenki i czytałam, bo mam właśnie taką tendencję, że lubię sobie poczytać, bo czasami nie podoba mi się muzyka albo na przykład nie chce mi się słuchać muzyki i czytam teksty i tak samo jest w przypadku właśnie na przykład twoich płyt, że często ty nawijasz, a ja cię czytam jeszcze do tego, także to...
Żaden problem. Ja nie lubię czytać tekstów. Ja lubię słuchać ich. Szczególnie właśnie przez ludzi, którzy sami je wykonują i to jest najfajniejsze. I potem chodzę pod domu i drę ryja z tymi kawałkami. Wszyscy mają dość. 7 godzin na przykład w kółko, 4 wersy. Ale po prostu, bo to jest siła. I dla mnie największą frajdą było to, że nie zaprosiłem na ten album ludzi, którzy są popularni i fajnie jest ich mieć.
albo świetnych wokalistów i świetnie, świetnie śpiewających albo grających gości, bo fajnie jest ich mieć, tylko zaprosiłem na ten album ludzi, którzy moim zdaniem piszą świetne teksty i to zajebiste teksty, które po prostu powodują, ci ludzie zawsze powodują u mnie weryfikację własnych umiejętności i takie dążenie do ulepszenia wszystkiego, co mam w zanadrzu i po prostu zagłębienie się jeszcze w inne strony. Ło, jak on to napisał, jak ona, matko, co można zrobić prostego, które po prostu cię rozwala i przez uniwersalność jest jeszcze ciekawsze. W przypadku Nosowskiej na przykład. I miałem całe szczęście takie 2 lata, gdzie mogłem z tymi ludźmi gdzieś się poprzecinać w różnych miejscach, porobić.
Męskie granie chyba też.
Na męskim graniu jakoś tak wreszcie miałem okazję dłużej poprzebywać z Katarzyną Nosowską i się poznać i porozmawiać wreszcie na jakiś temat i usłyszeć od niej, że rzeczy, które ja robię, są fajne i że docenia to i że są naprawdę, też się jej podoba to, co ja robię i że to, jak zrobiliśmy ich numer, też jest wyjątkowe i jak go zagraliśmy wtedy z Tomkiem, z Tomaszem Organkiem, bo on nie lubi, jak się mówi Tomek, z Organkiem poznałem się przy okazji męskiego grania 2 lata temu. I już wtedy byłem tak na dobrą sprawę fanem tych tekstów, które piszę po pierwszym albumie. Dopiero potem zagłębiłem się, że on jeszcze w Sofie działał. Dopiero potem sprawdziłem, ja tak przelatuję potem w tył tę całą twórczość. Rogucki i Koma i Pierwsze wyjście z mroku, jak byłem jeszcze szczylem, to był album i koncerty, które do mnie trafiały z tak intensywną po prostu energią, że rozwalałem mi głowę i Piotrek, jego teksty i wokal do tego wszystkiego i podejście do muzyki. To jest też super sprawa. No a Bajm to jest legenda sama w sobie. Jeszcze pozwolono mi wykorzystać, bo tutaj w tym przypadku zrobiliśmy to, co robimy na każdym albumie, czyli zawsze bierzemy jakiś sample, brzydko mówiąc, zespołu, który szanuję i z którym działamy i staramy się uzyskać tą zgodę i zrobić to 100% oficjalnie. I tutaj było tak samo. I Beata się na to zgodziła jako autorka tekstu. Tekstu utworu, który mi towarzyszy od lat, jest dla mnie genialny. No. Nie będę wam mówić, który, bo to jeszcze wyjdzie pewnie przed premierą. Ale to są świetne rzeczy i dla mnie najfajniejsze było to, że ci ludzie po prostu zgodzili się nie dlatego, że im zapłaciłem, nie dlatego, że ich męczyłem 7 miesięcy telefonami, tylko po prostu zgodzili się od razu i powiedzieli jasne, wysyłaj, wyślij to, co tam masz, wysyłaj, kurwa, to jest super, robimy i po prostu przyjechali i to zrobili.
Artysta jest artystą.
I siedzieliśmy w studiu i zrobiliśmy to, i byliśmy w świetnych kontaktach, dalej jesteśmy i po prostu to jest spełnienie moich marzeń, bo zaprosić tylu świetnych gości na krótki album i na dobrą sprawę zrobić z nimi te utwory, to jest super rzecz, ale nie można też zapominać, że na tym albumie oprócz nich jest też młoda ekipa. I to są świetni młodzi ludzie, z którymi mam pierwszy raz okazję współpracować i to jest na przykład Sokso z Katowic, czyli Maciek Sawoch, który zrobił muzykę do utworu z Kaśką Nosowską. Zrobiliśmy 2 numery, gdzie gościnnie udziela się też Natalia, czyli oni razem jako Sokso i Natalia też pisze świetne teksty, jest wyjątkowo świetną wokalistką, Natalia Ptak. Miałem okazję zrobić wreszcie jeden z utworów, nad którymi tam pracujemy sobie gdzieś na boku, ale nagrać i sfiniszować numer z Mysłowic.
Jest ekipa ze Śląsku po prostu wyjątkowa i wyjątkowa ekipa z całej Polski i wyjątkowi ludzie na dobrą sprawę czuwali nad tą płytą przy nagraniu jej, bo Michał Fox Król to jest po prostu geniusz i rozniósł mnie. Ze Smolikiem zrobiliśmy jeden numer i sam miks albumu to jest już wyjątkowa sprawa też, bo Rafał Smoleń uczynił rzeczy, które po prostu nigdy się wcześniej na żadnej mojej płycie nie działy i to jest na dobrą sprawę pierwszy taki mój album, który jak gdzieś się wywiezie za granicę, za którą, no bo też za granicą był mastering robiony i gdzieś się go puści, to będzie się bronić brzmieniowo i tak jeśli chodzi o wizje muzyczne, z albumami naprawdę nagrywanymi za granicą, takimi pionierskimi. Tam są fajne, świetne nowe rzeczy.
A czy te osoby będą w niektórych momentach pojawiać się też na koncertach, czy raczej...
Mam nadzieję.
A w Katowicach teraz, w marcu?
Będą goście, tylko jeszcze nie wiem jacy.
A, dobra, to zobaczymy.
Ale będą.
Dobra, dziękuję ci bardzo, to wszystko.
Dziękuję serdecznie.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Jeszcze może jakieś selfie sobie zrobimy, może.
Róbmy.